Witajcie, kochani. Jestem właśnie nad rzeką. Pokażę Wam, pokażę Wam, jak jest ładnie tu, gdzie jestem. Płynie sobie tutaj taka e, nieduża rzeka. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Nie pamiętam, bo mówiono mi. E, ale nie pamiętam. Tam dalej jest niebo, które się trochę zaczyna rozjaśniać i las. Bo jestem oczywiście w lesie. E, I powiem Wam, że tutaj w ogóle kajakami można pływać na tej rzece. Właśnie muszę, muszę sobie przypomnieć, jak ta rzeka się nazywa. E, <clears throat> powiem Wam tak, rozpadało się dzisiaj trochę u mnie i e, pokrzyżowało mi nieco plany. Znaczy nie pokrzyżowało w zasadzie. W zasadzie byłam dzisiaj e, trochę w innej części e, tutaj tej okolicy, że tak powiem, bo nie, bo nie wsi, bo wyszłam poza wieś. Ale zaczęło się chmurzyć i wróciłam w zasadzie do, do siebie po to, żeby wziąć kurtkę przeciwdeszczową, ale się rozpadało kompletnie, więc zostałam na e, posesji. Zostałam poczęstowana pysznym ciastem drożdżowym i e, od właścicieli, <clears throat> ale stwierdziłam, że w zasadzie nie pada aż tak strasznie mocno i że mogę wyjść sobie tutaj do, do lasu, nad tą rzekę, na którą, nad którą byłam wczoraj. Jest to naprawdę bardzo ładnie. I w zasadzie już jest tak lepiej. Przejaśnia się tam dalej. Trochę padało jak szłam, ale nie na tyle, żebym się zdemotywowała. I chciałam z Wami dzisiaj pogadać, to tak na wstępie, nie wiem, co umiem. Chciałam z Wami dzisiaj pogadać o, o zmianach ogólnie w naszym życiu. Zmianach, które kiełkują w naszym sercu i które, które próbują się zamanifestować w naszym życiu wraz z, z tymi zmianami, które zachodzą wewnątrz nas, tak? Wiadomo, że kiedy my się zmieniamy, to transformuje się też nasza rzeczywistość i to po prostu się dzieje bardzo często bez, bez naszego jakiegoś większego, może nie tyle zaangażowania, bo zaangażowanie też jest potrzebne, ale bez wysiłku. Tak bym powiedziała, że jest to takie bezwysiłkowe. I nawiązuję właśnie do tego wczorajszego tematu, do filmu, w którym mówiłam o tym, w jaki sposób przestałam jeść mięso, jak to u mnie wyglądało i że ta decyzja naprawdę po prostu z, z, pojawiła się w moim sercu i to się po prostu wydarzyło bez żadnej spiny, tak naprawdę. Naprawdę, to było po prostu bez wysiłku. I um, to było po prostu bez wysiłku. I powiem Wam, że um, Mm, tak czuję, że e, żeby rozpoznać te potrzeby serca, e, te nasze pragnienia, które są nie z chcieństwa, tylko nie z ego ogólnie, wiecie, bo e, mm, można, e, można robić coś ogólnie dobrego, tak, na przykład właśnie rezygnować z mięsa, ale ta decyzja może być z ego, ta decyzja może być z mm, próby udowodnienia czegoś sobie albo otoczeniu, e, albo z e, takiej e, wizji bycia lepszym niż osoby, które, które jedzą mięso, tak? I ja znam takich ludzi. Znam w ogóle ludzi, którzy są na takiej duchowej ścieżce i czują się po prostu lepsi niż ci pozostali. Ja nie mówię tego w ramach żadnej oceny, bo ja nikogo nie oceniam w żaden sposób. Ja też przeszłam w, jak, w pewnym stopniu poprzez swoje, mm, swoją taką duchową piwnicę, że tak powiem. I to moje ego w tych wszystkich zmianach, które zachodziły w mojej rzeczywistości, w mojej świadomości w ogóle, ono też potrzebowało się tam odnaleźć, więc w jakiś sposób to naturalne wydaje mi się, że można się zachłysnąć tym, tym czuciem się, wiecie, bo ja już jestem świadoma, nie? Wydaje, to, to się po prostu dzieje, tak mi się wydaje, że to się po prostu dzieje. E, więc warto to po prostu poobserwować, czy tak nie mamy. I, i wiecie, to, to nie jest tak, że e, przychodzi moment, w którym jesteśmy czyści jak łza, bo to się po prostu dzieje tak. Ja wielokrotnie jeszcze czasami się łapię na tym, że, e, że się poczuję trochę lepiej, że wiem, że e, dane uczucie e, jest z ego, nie? E, nawet czasami pozwala mu się tak trochę połechtać, niech się łechta. W końcu to ego też jest potrzebne. Ale e, tak czuję, że te decyzje, które, e, które są w, e, które pojawiają się w naszym sercu, które po prostu wywodzą się z tego serca, które wywodzą się z intencji takiej po prostu miłości, tak? Z miłości, z miłości do siebie przede wszystkim, z miłości do e, otoczenia, do świata, do rzeczywistości, w której jesteśmy, nawet jeżeli ta rzeczywistość nie zachwyca nas w danym momencie, nawet jeżeli czujemy, że po prostu, muszę zmienić pozycję, nawet jeżeli e, czujemy, e, czy myślimy sobie, że e, ten moment, w jakim jesteśmy aktualnie, Ten moment, w jakim jesteśmy aktualnie, no nie powala nas <laughs> tak, mówiąc kolokwialnie, po prostu jest no do bani trochę. To, to mimo to, mimo tej rzeczywistości my zawsze naprawdę mamy szansę stanąć po stronie miłości. My zawsze mamy, mamy tą możliwość podjęcia decyzji, że kurczę, no okej, może jest to trochę do bani, ale ja chcę być tą zmianą, którą pragnę zobaczyć w rzeczywistości. Ja chcę być tą zmianą, którą e, ja chcę, żeby świat wyglądał w dany sposób, tak? E, mam sobie takie marzenie, że, że świat jest naprawdę pięknym i bezpiecznym miejscem dla wszystkich. E, że każdy czuje się szczęśliwy, że każdy czuje się tu zaopiekowany, że wszyscy są obudzeni, że każdy wie, po prostu czuje to w sercu, że jesteśmy ze sobą połączeni, że każdy wie, że nie jest tu bez przyczyny, że jest niezbędny, że każda osoba, którą znam, którą kiedykolwiek poznałam, była niezbędna w moim życiu, że każdy e, negatywny komentarz e, był mi potrzebny, że każda łapka w dół, czy każdy hejt e, był mi potrzebny. Powiem Wam, że ostatnio miałam taki po prostu komentarz pod jednym filmem, który był tak pełen, e, Boże, tego nawet nie można nazwać nienawiścią. To było, e, to było tak odrażająco wulgarne i straszne, że e, mm, no brakuje mi słów. Wiecie, kiedyś też miałam stalkera, stalkerkę, bo wiem, kim była ta osoba, która pisała mi bardzo niefajne es em esy. I one wówczas, to było dawno temu, i one wówczas były dla mnie no, przerażające. Ja się czułam w jakiś sposób nie tyle zagrożona, że mi coś grozi w takim sensie, że ktoś mi może zrobić krzywdę, ale dla mnie było zdumiewające to, że w ogóle można czuć taką e, nienawiść do drugiej osoby, że w ogóle można, można pałać taką agresją do drugiej osoby, że można, e, że można w ogóle czuć coś takiego. I, i e, ja wówczas bardzo współczułam e, tej osobie przede wszystkim, e, tak? Choć było to też dla mnie po prostu no, trudne doświadczenie, ale ten komentarz, który on w ogóle bardzo szybko zniknął, został usunięty. Nie wiem, czy został, czy to y, YouTube tak szybko po prostu zareagował i usunął ten, ten komentarz, czy po prostu ten ktoś sam y, zrezygnował. Y, ale powiem Wam, że y, to było ciekawe dla mnie zobaczenie tego, co to mi robi, bo generalnie ja nie poczułam się um, Ja nie poczułam, że moja energia się jakoś mocno obniża. Ja nie poczułam, e, nie poczułam tej, tej odrażającej w ogóle treści, która by jakoś tam we mnie lądowała. Nie umiem powiedzieć tego w ten sposób. Wiecie, to mi nie zrobiło na takiej zasadzie, że ja się przygnębiłam i sobie pomyślałam, o Boże, jak ktoś może tak mnie powyzywać, bo tam był... To było zdanie jedno, w którym było chyba co najmniej z osiem wyzwisk, nie? E, ale ja się po prostu bardziej e, zdumiłam tym, że w ogóle, e, że kurczę, że w ogóle można tak sobie po prostu usiąść przed komputerem czy telefonem i wystukać coś takiego do drugiej osoby, której się nie zna, bo raczej ta osoba myślę, że mnie nie zna. Chociaż to jest nieważne, czy by mnie znała, czy by mnie nie znała. Że można w ogóle, tak? I my przede wszystkim to, to w ogóle, wiecie, no nie o tym chciałam gadać, ale jak już, <laughs> jak już popłynęłam w tą stronę, my takiego rodzaju y, wyzwiskami nie robimy nic tej drugiej osobie, z reguły, tylko sobie, no bo mnie to nie ruszyło. Zrobiło mi się w pewien sposób przykro. W ogóle trochę śmieszne dla mnie to było, bo, bo niektóre te wyrażenia były takie w ogóle, ja bym nawet nie wpadła na pomysł, że można tak nazwać kogoś, ale okej. Chodzi o to, że, e, że to jest z lęku, wiecie? To jest z lęku. Hmm. To strach jest e, przeciwnym biegunem miłości, nie nienawiść. To strach. Więc mi się tak marzy, że, ta, że ten świat jest taki pełen miłości, że, że każdy pamięta, kim jest. Że każdy pamięta, kim jest. I jeżeli ja chcę, ażeby ten świat tak wyglądał, bo takie jest moje marzenie, nawet jeżeli jest abstrakcyjne, to ono jest moje. I nie chcę go wyrzucić do kosza. Nie chcę go sponiewierać. Chcę w nie wierzyć. Bo właśnie to, e, to tak trochę też nawiązując do tego wczorajszego filmiku o tych abstrakcyjnych moich odlotach. <laughs> Wiecie, bo skoro to jest moje marzenie, moje, <laughs> to ja chcę je pielęgnować w sobie i chcę dążyć do tego, pokazać to, tak? Być samo, sama być taka, być tą zmianą, którą chcę zobaczyć we wszechświecie. Hmm. Być tą zmianą, którą chcę zobaczyć we wszechświecie. Wiecie, e, wydaje mi się, że e, łatwiej jest, łatwiej, szybciej, to jest po prostu takie działanie z automatu, z ego właśnie. Odpowiedź na hejt hejtem, ale Pomyślenie o tej osobie, że tak wiecie, z takim, może nie tyle wiecie, zależy, żeby kochać tą osobę, nie? To było przepiękne, ale mm, ale z takim w ogóle, takim, z takim ludzkim, e, nie, z takim ludzkim współczuciem, ale nie na zasadzie, o, w ogóle współczuję, nie, współczuję w ogóle, że można mieć tak na bani. Nie takie współczucie mi chodzi. Mi chodzi o to współczucie takie naprawdę mocno połączone z empatią i z, i z miłością też, z wyrozumiałością, z takim e, wow, kurczę, ktoś tam w ogóle e, tak się jątrzy, ktoś tam gdzieś e, komuś się tak źle podziało w życiu, czy dzieje w życiu, że przelewa ten hejt na, na filmik, który, e, którym ja w ogóle tam też coś, wiecie, to hmm, trochę mi brakuje słów, wiecie. To tak często mam na tych wyjazdach, kiedy tak się e, trochę w siebie e, chowam, to potem mi ciężko <laughs> jest sklecić zdanie. E, wiecie, to był filmik, w którym ja w ogóle się pomyliłam e, i e, pis- e, mówiłam o pełni wraku, gdzie był nów. <laughs> Taka pomyłka, nie? Ale stwierdziłam, że w ogóle nie będę usuwała tego filmiku, mimo tej pomyłki. Napisałam tam sprostowanie, bo to jestem nadal ja. Ja właśnie taka pojechana i taka czasami po prostu totalnie na takim odjeździe, że nawet nie skumam bazy. <laughs> No nie skumam. Ale wiedziałam, że jest nów w raku. Wiedziałam przecież o tym. Wiem, że teraz jest drugi nów w raku, bo raz na trzy lata e, mamy nów księżyca w tym samym znaku zodiaku. Naprawdę. Ale po prostu jakoś tak popłynęłam z tym. Ja nie wiem, co mi się stało. Ale to nadal jestem ja. Nadal jestem ja. I ja i nie wydaje mi się, żeby ten komentarz w ogóle dotyczył w ogóle tej pomyłki. Po prostu ktoś się tam, no, y, dał upust tej swojej y, nabuzowanej części. Mm. Dlatego nie czuję niechęci do tej osoby, no bo przecież to ona nie mnie krzywdzi, ona mnie nie skrzywdziła. Nie może mnie nigdy z zewnątrz skrzywdzić.
Nikt z zewnątrz nie może mnie skrzywdzić. Jedyną osobą, która może mnie skrzywdzić, jestem ja sama. Poprzez, e, poprzez to, co ja z tym zrobię. Poprzez moje emocje, poprzez moje postrzeganie świata, poprzez moje oczekiwania, poprzez moje decyzje. Nawet kiedy, e, nie wiem, kończy się znajomość, na której mi bardzo zależało, nawet jeżeli kończy się relacja z człowiekiem, którego na przykład kochałam, to, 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 to moje decyzje są, to, to były moje wybory, to moje były oczekiwania, to moje były, e, mm, nie chcę powiedzieć, że pomyłki czy błędy, to moje doświadczenia, tak? Nikt z zewnątrz nie może mnie skrzywdzić. W żaden sposób. I to jest takie uwalniające, powiem Wam, bo to yy, fakt, trzeba wziąć odpowiedzialność za swoje życie. Nie ma już zwalania na kogoś z zewnątrz. Ale to jest piękne, bo ja wiem, nawet jeżeli czasami tak, wiecie, totalnie na fali płynę i e, oddaję się czemuś, e, jakiejś abstrakcji, wiedząc, że ta abstrakcja może sprawić, że runę w dół z tej chmury i może będzie bolało dupsko. <laughs> To to jest mój wybór. To jest moja decyzja. To jest moje doświadczenie. Moje doświadczenie. Przyszliśmy tu doświadczać. Ja na pewno. Ja na pewno chciałam doświadczać. Taki był wybór mój, wcielając się. Chciałam doświadczać. I kocham doświadczać. I kocham siebie w tym doświadczeniu, bez względu na to, jakie ono, jakie ono by nie było. Taki pomiksowany dzisiaj trochę ten filmik. Chciałam mówić ogólnie o zmianach, ale tak popłynęło. Tutaj, o widzicie, jaką mam aureolkę. <laughs> Jestem dzieckiem światła. Tak samo ty jesteś dzieckiem światła. Kimkolwiek tam jesteś po drugiej stronie mi oglądaj, oglądasz, pamiętaj o tym. Jesteśmy świetlistymi istotami w cielesnym wydaniu. Tyle dla Was, buziaki. Życzę Wam jasności. Eurek wewnętrznych. Hmm. Wewnętrznych eurek. Buziaki, kochani. Kocham Was bardzo. Pa, pa.